Siemanemaneczko, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj kolejny już odcinek z gry Inside. Zapraszam was bardzo serdecznie. Tak jak, znaczy nie mówiłem wam jeszcze, ale y, długo nie nagrywałem, bardzo tęskniłem w sumie za Inside. Gra wydaje się naprawdę świetna, więc a mam nadzieję, że wam się też podoba i że też y, lubicie tutaj sobie ze mną pograć w Inside, pooglądać i, i po, postresować się. Tak, wydaje mi się, że w tym momencie właśnie skończyliśmy stojąc tam, więc no przykro mi, ale nie zapisało się. E, I co ja tutaj chciałem? Dobra, może skupmy się na grze. Co ja chciałem? No pewnie musimy wskoczyć do, do środka. Dokładnie tak. I pewnie tu gdzieś zaraz znowu będzie nasza koleżanka, nie? Nie, koleżanki nie ma, ale są rybki. Są nasze koleżki rybki. Nic tam głębiej nie widzę, więc wydaje mi się, że muszę płynąć tutaj. Tylko po co? Tu jest ściana. A tutaj? Tutaj strzelam, że też jest ściana. Tak jest. Więc po co mam tutaj cokolwiek robić? Aha, może muszę wyjść po prostu. Tak, mus- musiałem wyjść. Dobrze, że wyszedłem, dobrze, że tam niczego nie szukałem. No i tak jak mówię, ostatnio zrobiłem sobie taką króciutką przerwę. Widzieliście to pewnie, znaczy przerwę, po prostu skupiłem się na czym innym, a nie na YouTubie. Troszkę więcej czasu poświęciłem Gabrysi, mojej dziewczynie. I, i no kilka dni nie nagrywałem. Kilka dni nic nie nagrywałem. Teraz tak dziwnie akurat mi... O Jezus! Czy widzieliście, tam wiszą ludzie? To jest dziwne. Um, co ja tutaj wam powiem ciekawego? Co ja chciałem powiedzieć? Bo znowu... Zap- Aha, właśnie. I to są właśnie te... Widać, kiedy ja nie nagrywam długo, że... No zaczynam się tutaj gubić trochę, mylić. I serio, już nie mam pojęcia. Tutaj jest jakiś safe. Czy ja ten safe mogę otworzyć? Tak. Wygląda to naprawdę fajnie. Mówię, gra jest naprawdę bardzo ładna, jest naprawdę bardzo klimatyczna. Czy to jest to samo miejsce? Tak, to jest to samo miejsce. Okej. Nie wiem po co to wszystko, nie wiem co, co miało na celu to wszystko, ale wydaje mi się, że muszę tam znowu jakoś wrócić. Może to coś rozwiąże. Troszkę nie nagrywałem i, i zapomniałem właśnie, co tutaj robiliśmy. Zapomniałem, o co w tym wszystkim chodziło. Ale już myślę, że wrócimy. Wrócimy do tego wszystkiego. Tu, no nie wiem, co, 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 co tu trzeba zrobić? Co, co ma oznaczać tutaj ten punkt zrzutu tak jakoś naprawdę? I aha, tutaj było coś, ale już tego nie ma. Tam ta, to miejsce, w którym weszliśmy, zniknęło. Zniknęło ono. Co tutaj jest? Tam widzę jakiś przycisk. Hm.
No powiem wam szczerze, że nie, nie mam, nie wiem co zrobić. Nie mam pojęcia, nie mam pomysłu, znowu. Znowu jestem zagubiony w tej grze, znowu nie wiem co mam zrobić, znowu nie wiem jak, nie wiem po co, nie wiem czemu. No to na pewno, to musi mieć jakiś, jakiś tam, jakiś sens. Może gdy ja stanę tu, kiedy to idzie do góry, to coś się stanie? Nie. Nie wiem. No dobra, wydaje mi się, że, że muszę tam wrócić. Widocznie, widocznie coś zapomniałem. Staram się tutaj to jakoś zrobić, ale tutaj nie ma nic ani do ruszenia, ani nic. Więc wrócimy tam pod wodę, wrócimy do tego miejsca, do którego spadliśmy, bo teraz e, będąc tam pod wodą, zamknęliśmy tak jakby dostęp znowu tam. Więc tam już wejść nie możemy pod spód. A może czegoś tam po prostu nie sprawdziłem. No tak jak mówię, tam na górze nie ma już nic do sprawdzenia, więc wydaje mi się, że coś w tym musi być, że coś tutaj pominąłem. E, wypłyńmy stąd i przebiegnijmy się tutaj. Tutaj gdzieś będzie ten przycisk, który nacisnęliśmy. I ten właśnie przycisk, tak, to jest ten przycisk, on zamknął górę. Teraz mogę go, tak, mogę ją znowu otworzyć, ale, a może tutaj coś trzeba. Tutaj, tutaj nie szedłem w tą stronę. A może, tak, prawdopodobnie to, to jest właśnie ten, ten powód, który powinniśmy zrobić. Hmm. Okej, co tutaj? No nie wiem. Hmm. Co? To coś zrobi? Aha, dobra, już chyba rozumiem. Trzeba znowu tutaj... Ws- nie. Trzeba tu wskoczyć. Ciągnąć to. Tylko co, co to daje? Nie mam pojęcia! No dobra, to wszystko zaczyna się robić naprawdę trudne. Mm, ale chyba wiem już, o co chodzi. Tak mi się wydaje. Biegam tutaj jak głupi. Nie wiem, ile było tej gry, które wy widzieliście, ale ja już gram w to piętnaście minut. A wy widzieli... A, nie trafiłem. A, patrzcie, wydaje mi się, że to po prostu powinniśmy trafić e, tamtym wyskakującym czymś i dzięki temu będziemy mogli to tam zabrać. O! O tym mówiłem. Dzięki temu, że to będziemy mogli zabrać na górę, będziemy mogli coś tam pewnie zrobić. No, skoro da się to tutaj wziąć... Ale jak ja to wezmę na górę?
Hm. O tym nie pomyślałem. No nie, no to na pewno... Aha! Czemu to w tą stronę? Aha, bo to jest... Kurde. Czyli to działa na zasadzie nie po prostu, że to leci do góry, tylko to działa na zasadzie poziomów. Yy, wiecie o co chodzi, nie? O. Kurde, jestem mądrym człowiekiem, widzicie? Nie, nie jestem taki głupi. I gdzie to teraz? Pewnie muszę otworzyć tutaj przycisk znowu. Ta. Wziąć to i zabrać to też na górę gdzieś. Tylko po co miałbym to zabierać na górę? Nie mam pojęcia. Ale weźmy to na górę. Myślę, że to będzie miało jakiś sens. No, znaczy no na pewno. Na pewno tak to trzeba było zrobić. Bo innego wyjścia nie ma. No ta gra ma tak, że jest tylko jedno rozwiązanie zagadki. Zaz- tak mi się wydaje, no. Raczej tak, jest tylko jedno rozwiązanie. No i skoro dało się tak zrobić, to pewnie coś tutaj będzie. No tam nic nie dało się z tym jednym zrobić, teraz może z tymi dwoma, nie wiem, podsta- podsadzić jedno pod drugie, użyć dwóch naraz. Brzmi jak plan, no nie brzmi najgorzej. Nie brzmi to najgorzej. I teraz wezmę to tutaj, odpalę to, wciągnę to, odpalę to. Widzicie? Jezus, teraz czemu to się rusza? Teraz e, góra jest wodą, a dół jest lądem, czyli odwrotnie niż zawsze. Zawsze to woda była na dole, a u góry był ten. No te ciała za dobrze, muszę przyznać, tutaj nie wyglądają. Ale no, no co zrobisz? No widocznie ta, tak musiało widocznie być. Jezu. O, tutaj jest jakiś włas, więc pewnie tam będziemy musieli wejść. Zobaczymy, co tam się znajdzie. Otwórz to wszystko. Okej. Co to? Nie wiem, czy to spadło na ziemię? Tak, tutaj też coś jest, nie? Aha, tu jest jeszcze jedno, dobra. Spoko. To też wyciągniemy. O, i teraz się otworzyło. Tutaj dół się otworzył. Mam nadzieję, że tam trzeba wpłynąć. Ja spróbuję na pewno tam wpłynąć. Dobra, jestem. Jestem. No i tutaj znowu jest normalnie, że już góra jest... Wiecie. Wie, wiecie o co chodzi, nie? Pójdziemy w tą stronę, zobaczymy, czy nie będę musiał iść w tamtą. Ale no zawsze którąś ze stron trzeba sprawdzić, więc sprawdzimy tą. Idziemy na górę, po drabinie na górę. Szybciutko tutaj sobie wyjdziemy i jest... Aha, dobra, myślałem, że jest ciemno jak w dupie. Na szczęście nie jest aż tak ciemno. Ej, tam są ludzie znowu. Widzicie?
Aha, czyli co? Dalej jest tak, że dół jest... Że... Dobra, nieważne. Znowu widzicie? Znowu jest tak, jak mówiłem. No nie, tutaj nic nie zrobię. To o co chodzi? Skoro tu jest ląd. Co, mam na, mam na sam dół tą wodę sprowadzić? Aha, teraz wszystko jest pod wodą. A wcześniej było jak? Wcześniej wszystko było lądem. Kurde, co ja mam zrobić? Raczej koło nich przepłynąć to raczej nic nie da, nie? No nic to nie dało. Kiedy dam wodę na samą, żeby wszystko było lądem, to wtedy nie wyjdę. Co teraz? Jak to znowu zrobić? Dobra, znowu tutaj wszystko tutaj kombinowałem. Tam, y, no nie da się tam wskoczyć, niestety. Nie biegłem jeszcze, jak wtedy wyszliśmy spod tej kraty. Tutaj nic nie mogę zrobić. Y, Wydaje mi się, że wiem, jak to powinno wyglądać. Pewnie będę musiał na coś wskoczyć i dzięki temu, bo wiecie, te drzwi i tamte otwierają się na pewnym poziomie, ale na tym poziomie ja nie mogę doskoczyć tam do wody, żeby przepłynąć na drugą stronę. Więc wydaje mi się, że będziemy musieli coś tutaj przynieść, tak jak było w poprzednim, w poprzedniej zagadce, po to przynieść, żeby móc wskoczyć na to i z tego wskoczyć do wody. Okej, tutaj są ludzie w klatce, no nie za fajnie to wygląda. I tu są jakieś te, tylko no one nie wyglądają, jakby się dały. Ej, okej, czyli o. Dobra, w tamtym pokoju spędziłem z piętnaście minut, tak bitych piętnaście minut. <laughs> To, co wy widzicie w tych odcinkach, to w większości jest dwadzieścia minut. What? dwadzieścia minut tego, co ja naprawdę próbuję w te gry grać. To są normalni ludzie tam, co stoją i patrzą na mnie i co ja teraz mogę zrobić? No nie wiem, nie no, raczej, raczej nie będę ryzykował się ruszania, żeby ruszać to. Wydaje mi się, że, że mnie nie widzą, tylko dziwne, że się nie skapnęli, że, że takie pudełko, chociaż oni na mnie patrzą chyba. A ten dzieciaczek, dzieciaczek jeszcze tyłem szedł, widzieliście? Się ruszyłem. Dobra. Udało się uniknąć chyba kontaktu z nimi, ale właśnie, no to jest to, o czym mówiłem. To jest to, czego potrzebowaliśmy. Eee, tak. To próbowałem tam naprawdę <laughs> zrobić wszystko, co tylko się dało, tylko jak ja teraz to wniosę? Wydaje mi się, że po prostu teraz opuścimy wodę na maksa.
Dzięki temu może ten karton będzie, znaczy... O. Dokładnie o tym mówiłem. Kurde, jestem geniuszem. No ogólnie ta gra jest naprawdę ciężka. Nie możecie powiedzieć, że nie jest ciężka, bo jest naprawdę ciężka. Teraz przeniesiemy to tutaj, bo na dół tego nie mogę znieść. Nie? Niestety nie. Więc tam, co tam może być, że unosi się na wo- w wodzie? Nie wiem, powietrze może. Może być tam powietrze. Zeskoczmy tutaj. Podnieśmy wodę do takiego poziomu. Aha, najpierw podnieśmy... Najpierw podnieśmy to na samą górę, żeby to spadło i teraz podnieśmy do takiego poziomu, kiedy otworzą się drzwi. Aha, drzwi są otwarte. Dobra, czyli tutaj. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz wejdziemy na tą skrzynkę, wskoczymy na górę, bo na górze jest woda, jak już pamiętam. O. Ideolo po prostu, ideolo. I teraz sobie przepłyniemy na górze i zeskoczymy tutaj. Koniec zagadki. Pięknie. Wyszło to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Co tutaj dalej? Tu są jakieś miny, znaczy jakieś boje. Hmm. I czy ja muszę gdzieś tu spłynąć, czy nie muszę tu gdzieś spłynąć? Tu są znowu te ciała. Tam jest jakiś koleś. Oni sprawdzają. Tylko co oni sprawdzają? No nie wiem. Może ja tutaj muszę zeskoczyć? Całkiem możliwe, że właśnie to miałem zrobić. Mam nadzieję, że też, że mnie nie zauważyli, ale raczej nie. Co tutaj? Co tutaj? Co tutaj się dzieje? No nie wiem. Wydaje mi się, że tak jak <laughs> mówię to już od kilku odcinków, że zbliżamy się do końca. Na górze jest przycisk. Tylko znowu, jak ja się dostanę na górę? Nie mam pojęcia. Pewnie trzeba wrócić. Zapewne trzeba wrócić. Może znowu będzie gdzieś wajcha do, do wody. Albo ja po prostu zepsułem i muszę wrócić tam do tej wody, w której byliśmy na górze. Ciężko stwierdzić, czy oni tutaj dalej będą. Jeżeli będą, to przypał. I czy to jest to samo miejsce, w którym byliśmy wcześniej? Nie, to nie jest to samo miejsce. Tu też ich nie ma. O, ale jest tutaj dźwignia jakaś. Więc prawdopodobnie to jest dźwignia do wody, tylko że... Oh shit. Oni się ruszają. Oni chcą mnie zabić, czy co? Dobra, nie. Czyli to trzeba było zrobić. Spoko. E, ściągnęliśmy ich tak jakby z, te, z tych lin, z tej wody. Dzięki temu oni będą... Teraz możemy nimi sterować. Oni po prostu za nami podążają. Więc pewnie będą mogli nas podsadzić do tego, do tego przycisku. Brzmi jak dobry plan, więc to zróbmy. Niech oni nas podsadzą i wyrzucą w górę.
U, źle, źle się wyrzuciłem. Czekajcie, stanę dokładnie pod przyciskiem, teraz do góry. No nie no, to dalej jest za mało. To dalej jest za mało. Dobra, sprawa wygląda tak, że nie udało mi się tam doskoczyć. Próbowałem kilka razy, kilkanaście, ale pomyślałem o tym, że może gdyby opuścić wodę... O, spoko. Dobra, czyli wydaje mi się, że to ma sens, bo teraz opuścimy wodę. A tam na tych schodach na górę, które zaraz wam pokażę, jest dość nisko ten poziom, więc oni będą mogli mnie wrzucić do wody i ja będę mógł do, tak jakby podpłynąć do tego przycisku. Spróbujmy. Spróbujmy. O, patrzcie, dobra, jestem w wodzie i tak, oni dalej teraz za mną chodzą, więc to spoko, tylko... No nie wiem, czy ja spadając, bo ten przycisk dalej jest dużo wyżej niż ja, znaczy dużo niżej. Może kiedy będę spadał, uda mi się to nacisnąć, a oni mnie tak jakby złapią? To ma jakiś sens, nie? Uff, udało się. Dobra, więc o to wszystko w tym chodziło. Co tutaj? Tu są ludzie. Pracownicy. Aha, ale to są jacyś też jakieś zombiaki, więc one też za nami idą. Um, niech idą, no. Zapraszam na wycieczkę. Zapraszam na wycieczkę. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam wręcz. I co dalej? Co tutaj? Umarłem? Tak, umarłem. Dobra, ale no nie przeskoczę tam. Chyba że oni będą, może właśnie, może mnie mogą wyrzucić, co? Raczej nie tak, ale gdyby oni, gdybym jakoś zmusił ich, żeby oni spadli pierwsi. Ajajaj. Znowu się nie udało. Nie wiem, jak to zrobić. Szczerze, to nie mam pojęcia, jak to zrobić. Stanę tutaj. No shit. Stanę tutaj i spróbuję skoczyć tam. I oni spadną trochę wcześniej. No nie, no nie wiem, jak mam to zrobić. Nie mam pojęcia. A, może jak oni mnie podnoszą... Patrzcie, jak oni mnie podnoszą na górę. No nie, tak też nie. Ale myślałem, że gdyby na przykład... Myślałem, że można chodzić, kiedy oni mnie podnoszą, ale gdybym tak stanął na samej krawędzi... Tak na samej, samej krawędzi i teraz kazał się podnieść.
Ej, tu można, dobra. Czyli oni mogą mnie przesko- przez, przerzucić, więc spoko. Bałem się, że nie mogą, ale jak widać mogą. Aha, i teraz co? Ja muszę znowu tam wrócić, tak? Po prostu musiałem przeskoczyć, żeby oni mogli spaść i teraz będą musieli mnie złapać. Prawdopodobnie tak to będzie wyglądało, tylko złapcie mnie. Dobra, udało się. I co? Teraz tutaj musicie mnie wrzucić. Prawdopodobnie, więc przytrzymam. Tak jest, wrzucili mnie. I co? Rozstałem się już z nimi? To już, to już koniec naszej przygody? Nie wiem, ale tego dowiemy się już w następnym odcinku Inside. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to jak zawsze łapka w górę, jeżeli nie, to jak zawsze łapka w dół. Jeżeli ja wam się spodobałem, to zostawcie suba. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się. Pa, pa!